O, <laughs> to jest obsługa, nie? <laughs>
<laughs>
Tak, to ja mogę żyć. Chodź, bo ja muszę zobaczyć, co tu samochody mają w gangu.
Jeszcze tym się pcha do nas, ty. On się chce do ciebie, patrz, do mnie tam nie podchodzi. <laughs>
Ten co? <laughs> Ty, bo ja tak za tobą jechałem, jakiś typ tam wirował śmigłem, spadł na dół.
No kurna dawcy.
<laughs> Typy na skuterach, dawcy. <laughs> O, kolejny.
No kolejny.
Jakiś kolejny typ. Kiedy nowy odcinek? Z Mireczkiem. Oni chyba nie ogarniają, że ty to nagrywasz.
Dobra, tu pójdziemy lekko im skrótem. Tam jakieś te komisariaty za nami jadą, ale to...
O, no.
Oho.
Już pokazał klasę.
Dawaj, Daro, tu są metry. Pozdrowy ty, nie no nie wierzę w to. <laughs> O.
O, twój stary. <laughs>
Wielkie dzięki Pablo Marta za 80 euro. Donajcika, to jest panie kochany jesteś.
Co?
Oła.
Ups.
Ty, bo prawko dostałem.
Widzę.
Czekaj, kłócę się. Synek. Słowo Boże.
O, o.
O. Jest TV. Ja do niego tam mówię, jasny chuj. A on do mnie słowa, a ja do niego, oto słowo Boże.
Psy. W strefie DM. Nie wierzę w to.
Ty, to się chyba bije, wiesz?
<laughs> Do mnie z karabinu.
Ty, bo mnie barierkami zasłonili.
Daro, zwalamy stąd. Weź, choć pistolety kupimy. O, jest karabin. Git, mam karabin dosłownie. Pa, flesza dostałem. Ej, wszyscy jesteśmy po jednej stronie, tylko na psiarskich strzelamy, nie?
Policja, prosimy o jak najszybsze opuszczenie terenu działań służb mundurowych. Jesteśmy w strefie.
Oj, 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 oj.
Co tam się dzieje, ty?
No co jest, ty? <laughs>
O.
<laughs> Ty, tu chyba jakieś zebranie. Ja popatrzę.
Dawaj, żeby niby stąd.
Otrzymałeś ostrzeżenie. Jakiś typ do mnie napisał, nagrywacie? Trzech typa do mnie w jednym czasie napisało. Kiedy FM, pozdro Dareczku, nagrywacie? Mirek, jesteśmy gwiazdami. Chodź, zatańczymy.
Co? Już idę po helikopter.
A co ty chcesz zrobić? Idę z tobą.
A jak?
Jak razem, to razem, nie?
No. O, to. Mówiłem, że znajdę.
Co ty robisz?
Spoko. O, już nawet ją widzę, ale fajnie.
Halo?
O, proszę. To ładnie zaparkuję w razie jakby trzeba się ewakuować było.
Nie no, ja wysiadam. Żartujesz?
Dobra, siedzimy. Dobra. Dobra. Już poszło prawko? Robson. O, pozdro ty. <laughs> Kurde, jeszcze nawet nie wyszliśmy.
Gdzie ty jesteś?
Dostałem bana. I teraz normalnie nie chcę zapalić. O,
Serio? Jak wystrzelił. A biorę ich prawym.
o, gonię tego SMS-a teraz, co nam walną wtedy tego.
Czy
Mandaciki na parkingu.
Zapytaj, czy mi zniesie karę.
<laughs> Kozak odcinek XD.
O Jezus, krambol.
Co? Nie mów, że i ty w Infernus.
Welzi we mnie wjechał.
Kto?
Jakiś Welzi we mnie wjechał.
Welzi?
Welzi, napisał do mnie CJ.
My, Welzi.
Co? Czekaj. <laughs> Napisał do mnie CJ? Ej, czekaj. Gdzie Adiko?
Co jest?
O, Mirek. O, bana nie masz? <laughs> Co tu się dzieje, ty? Gdzie jeszcze nas nie widzieli dzisiaj?
Nie wiem.
<laughs>